Jak chodzi?
Co się tu dzieje?
Ale zrób pierwszy spawn A na...
No mam! Halo, dziobaku.
Te, mała, wsiadaj do mojej fury, zawiozę cię w góry. Nie, nie,
Gdzie wy wieziecie?
nie, nie, nie.
Halo, dziobaku, where are you?
Dobra, jedziemy do,
Dziobaku, where are you?
do domu. Do domu jadę. A, a, no, do naszego domu, a dokąd?
Jakiego domu? W ogóle ty chyba kogoś wiozłeś, dziobaku.
Eee, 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 utknąłem. Nie no, dobra, żyję.
Kogo ty bierzesz, dziobaku?
Eee, o kurde.
Okay.
Dobra, jak...
<laughs> Do jednorożca już wróć.
Dobra, po... czekaj, pożyczę twój pokój na chwilę. Eee, idź, idź stąd, idź.
Nie!
Idź.
Wywalaj tego małego kiełbasę.
Idź.
Nie. Wyjdźcie do swojego pokoju z CatNapem. Wykiełbaszać stąd. Wykiełbaszać z mojego. Idźcie do CatNapa.
No dobra. Eee, to wynajmę jakiś inny. Wynajmę jakiś
Ale co jakieś inne?
pokój. W końcu mieszkanie.
Nie, to śpijcie w kiblu. To jeszcze jakiś apartament wynajmijcie.
Kto powiedział, że będę? Czekaj, kto powiedział, że będziemy spać?
CatNap, co ty tu robisz?
No z CatNapem też idziemy. Z CatNapem też. Dwa, dwa na jeden, dwa, dwa na jeden. Chodź CatNap, chodź.
O nie, nie. Nie, CatNap, nie idź tam. Uwierz mi, ceń godność.
CatNap, robimy dwa na jeden. Podoba ci się, chodź, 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 chodź.
To będę jadł popcorn, nie będę się na was gapił.
Nie.
Ja to będę oglądał. Robimy... Jeszcze może to nagrajmy.
No, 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 no. Nagramy, no, nagramy to, chodź.
Nagra... Nagracie to? CatNap, przynoś kamerę! CatNap na serio przyszedł z kamerą.
No a, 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 to, no a, dobra. Dzisiaj e, pozbywamy się jej. To myśleliście panowie, taki nie jestem. Nie.
<laughs> Co tu by... Ty...
No to jesteś jakiś dirty minded, ziomek. Jesteś dirty minded.
Ty jesteś...
Myślisz o czymś innym.
Ty jesteś jakiś... Czemu ty, dziobaku, jesteś taki mały?
No bo mnie zgniotłeś ostatnio, aż trzęsienie ziemi było.
No to... Dogniot... Dogniotę cię jeszcze bardziej. Się skurcz.
Już nie da się mnie bardziej zgnieść, a ty też wypadł z mojego domu.
Sanepid niedługo przyjdzie, chłopie. A. Dostałem bana. Co tu robi gruby Patryk?
Grzesiek, uspokój.
To był jakiś gruby Patryk, na spawnie się zamienił w to... Ty, bo to jakiś gruby Patryk chodzi. Ej, bo to jakiś gruby Patryk idzie. Chcecie się do domu włamać.
No to jest mój ziomek. To jest mój ziomek, siema gruby Patryk.
<laughs>
Ja tak, tylko gruby Patryk się nie mieści do drzwi. No gruby Patryk.
Może dlatego, że mu dałeś bana?
Nie, nie daję mu bana, to jest gruby Patryk. My tańczymy z grubym Patrykiem.
Dobra, CatNap chodzi do domu, bo sanepid niedługo przyjdzie.
Tu, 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 tu. A, a wiesz, że CatNap już nie mieszka, teraz gruby Patryk zastąpił Catnapa. Gruby Patryk. Gruby, gruby Patryk.
No chyba u ciebie będzie mieszkał.
Nie.
On się do, na, do naszych drzwi nie zmieści. Gruby Patryk.
<laughs>
CatNap, where are you?
Gruby, gruby Patryk. Nie mogę podnieść grubego Patryka, jest za gruby. No schodź
Ale nie, nie wchodzić tu z tym grubasem. Wywaluj z tym grubym Patrykiem stąd.
Dobra, to nie jest gruby Patryk. To nie jest gruby Patryk przecież, co ty gadasz? To jest emo girl, taki mam styl. Fin, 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 ja robię to. To jest emo girl.
Emosów to my tu nie gościmy.
Ale to jest, to jest mój dzio, to jest mój kolega dziobak.
No to to nie jest dziobok.
Jak to nie jest dziobak? To jest dziobak.
Chyba że emo dziobak jak już. To nie jest dziobak.
Nie, to jest dziobak.
On nie ma ogona, nie ma tej buzi twojej całej dziobakowej. No, teraz się dopiero zmienił w dziobaka. Co ty z nim zrobiłeś? Ale bardzo sus wygląda.
Nawet bardziej nam się przydałby już ten zielony dziobak niż kolejny niebieski.
Ale zielony dziobak jest do dupy, nikt nie lubi, nikt nie lubi tego. Nikt nie, nikt nie lubi zielonego dziobaka.
Tego też trzeba skurczyć.
Dobra. Zielony. Zostaw mi. To jest mój pokój, nie ma co jak pokoju. Ja swoim nie mam. A tam też nie mam dostępu. To jest, to jest job impreza, tylko dziobaki, tylko dziobaki.
Chłopie, to jest spokój CatNapa, to jest, to jest spokój twój CatNapa.
Job, no tak już świstowo. Job impra, tylko dziobaki. We wtorek jest job impra, nie dasz, nie wejdziesz tu.
Nie ma jeszcze wtorku, jest sobota.
No to ale tutaj są
Dobra, CatNap, chodź, idziemy stąd. Zostawmy tych
job impreza, job impreza, job impreza, job impreza.
ludzi.
No, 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 no.
A CatNap, chodź, przebieramy się za te dziobaki.
Job impreza.
Tu, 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 tu.
Job impreza. Impreza, impreza dzisiaj idzie hel, impreza, job impreza. Dzisiaj śpiewa każdy automat wtorek. Automaty wtorek kasyno. Dzisiaj witamy w kasynie głęboko. Kasyno jest dobre, guys. Kasyno jest dobre, tak, tak, tak. Banujemy, banujemy filmik. Kasyno good. Kasyno, kasyno good. Kasyno good. Kasyno, kasyno good. Lecimy z automatami. Środek, czwartek, środa i niedziela. I wtorek. I tutaj to śpiewam. U, u, coś tam, coś tam. U, u, coś tam, coś tam. Automaty. Automaty nawet z kolą mamy. Automaty. Automaty. Z wszystkim mamy. Automaty. Automaty. Zielone dziobaki i każdy teraz tańczy. Dziobak dance, dziobak dance, dziobak, dziobak, dziobak dance, dziobak dance, dziobak dance. Dziobak, dziobak, dziobak dance, dziobak dance, dziobak dance, dziobak, dziobak, dziobak dance, dziobak dance, dziobak dance. Tak tańczy. <laughs> Co robi dziobak? Dziobak tańczy czymś innym. Dziobak! Ej, To, to źle wygląda. Źle wygląda. O dobra, dziobak dance, dziobak dance, dziobak, dziobak, dziobak dance.
Mocnego party przejmujemy teren. Czego kubki, potrzeba złotówki. Złotówki. Złotówki nam potrzeba. Eee. Żetony, żetony do grania. Dziobak dance, dziobak dance, dziobak, dziobak dance. O nie, to są złe dziobaki. O nie, jesteśmy zgubieni. Nie, my się nie damy dziobaki. My się dziobaki nie damy. Oh my god. Akumulator na kablu. A masz, a masz. Dawaj go. Wypuszczamy na a wojnę. Bier go. O kurde. Ej, teamujemy się dziobaki, dziobaki. O nie. Zostaliśmy zaatakowani, pomóż mi. Ała. O.
Mówiłem ci, żebyś nie ufał temu grubemu dziobakowi. Temu grubemu Patrykowi.
Tu, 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 dziobak dance,
Wiesz, kim tak naprawdę byliśmy?
dziobak, dziobak dance, dziobak dance, dziobak dance. Tu, tu, dziobak dance, dziobak, dziobak, dziobak dance, dziobak, dziobak, dziobak dance, dziobak dance, dziobak dance.
Patrz, to był CatNap przez cały czas.
Pum, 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 pum. Czekaj, katna?
No, to był CatNap przez cały czas, tylko w jakimś policyjnym stroju.
Kat,
CatNap, weź załóż inny strój, bo tak trochę dziwnie wyglądasz w tym. Policja.
katna, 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 chodź, katna, chodź. Nie!
A wiesz, kim ja byłem przez... A ja, a ja też tu ciągle byłem.
Rafael, czy coś? Kazachstan ugrażaj nam drogę. Kazachstan ugrażaj nam drogę. Kazachstan ugrażaj nam drogę. Kazachstan ugrażaj nam drogę. Kazachstan... Zobacz za siebie tylko. Zobacz za siebie.
Wiem, że tam jest dziobak.
Kazachstan ugrażaj nam drogę. Jak strzelisz, jak strzelisz, to wybuchniesz.
Zapomniałeś o jednej broni, którą mogę zastosować dla tego dziobaka.
Czekamy znowu.
<laughs> Magiczna broń! Zostań sam! Dziobaku, poddaj się!
Kazachstan ugrażaj nam drogę. Kazachstan ugrażaj nam drogę. Kazachstan ugrażaj nam drogę.
Dobra, dziobaku, soję musimy robić. Soj.
No, a nie, dobra, em, o kurde. Ej, bo jest problem, nie?
Soi? No.
Jest problem.
Jaki?
Bo on wysadził tą bombę.
Pali się!
Pali się.
Boże, bierz catnapa!
Jest catnapa i uciekamy.
To trzeba, to trzeba wziąć gaśnicę może! Wzywamy straż pożarną, szybko! Do straży pożarnej biegnij!
Mamy za, mamy za duży, mamy za duży ogień, mamy za duży ogień, już, już nic nie poradzimy, nie?
Nie poradzimy, spokojnie. Nie, znowu dołączyła ta babka. Dobra, teraz to my naprawdę ukrywamy się u straży pożarnej. Nie możemy wychodzić, póki ta babka jest na spawnie. Szybko wiejemy. Dziobaku, ukryjmy się u strażaków. Oni na pewno mają jakieś gaśnice. Jakieś gaśnice Pro Max.
Nie, już nic nie możemy zrobić.
Mam siekierę.
Nic to nam, mamy cały, mamy po domie cały. Wiem, co zrobimy.
Do, widzę, to jest koniec tego odcinka.
Już
Jeśli chcecie drugą część, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.